Cały miesiąc trenowaliśmy, mieliśmy w weekendy treningi. Teraz wielki finał, udało się zrobić dwie grupy, jedną dla młodszych takich dzieci, bardziej troszkę zabawy i fanu z koszykówką, a drugi też był taki dla bardziej zaawansowanych, poważny trening, także widzę tu po twarzach, że są zajechani i o to chodzi.
Bardzo ważne jest to, żebyśmy stawiali duży nacisk na wychowanie poprzez sport. Żebyśmy nie tylko skupiali się na tym, żeby nauczyć ich koszykówki, co oczywiście jest ważne, ale kluczowe jest to, żeby oni rozwijali się nie tylko sportowo, ale przede wszystkim jako ludzie. Rozwijali się jako ludzie, którzy poradzą sobie nie tylko na parkiecie, ale również poza nim. Rozwijali się jako ludzie, którzy powinni dawać szacunek każdemu napotkanemu człowiekowi i trenerowi, i rodzicowi, i nauczycielowi, ale tak samo pani czy panu, która zajmuje się sprzątaniem tej sali. Każda z tych osób wpływa na warunki, w jakich trenujemy, ale od każdej z osób możemy się czegoś nauczyć. I to, co moim zdaniem jest bardzo ważne, to przypominać nie tylko dzieciakom, ale też sobie, nam trenerom i innym dorosłym, którzy tutaj trenowali z nami, że jak będziemy siebie szanowali, jak będziemy chcieli się wzajemnie od siebie uczyć, to możemy po prostu stać się lepszymi ludźmi, a przy okazji osiągać też sukces w sporcie.
Co wiadomo, że miesiąc to nie jest jakiś straszny dużo czasu na polepszenie swoich umiejętności, ale cieszy to, że przychodzą, że widać te same twarze, że jednak się spodobało. Fajnie też, że przychodzą rodzice, bo tutaj duży szacunek dla rodziców, że przywożą dzieci i nawet sami trenują, walczą i czasami są nawet zajechani, ale widać, że duma ich rozpiera i ćwiczą razem z dziećmi, także to jest to, o co nam chodziło.
Wierzę w to, że gdy rodzice będą spędzali czas z dziećmi aktywnie, nie idealnie, nie tak, że mama i tata pokażą, jacy są idealni sportowcy, to nie o to chodzi. Po prostu będą spędzali czas z dzieciakami, ruszając się i pokazując, że im też czasami coś nie wychodzi, ale nie najważniejsze jest to, czy wychodzi, najważniejsze jest to, jak reagujemy na to powodzenie lub niepowodzenie. Bo można też, że tak powiem, źle odebrać zwycięstwo. Można pokazać, że mi wpadła piłka i mówić, jaki to ja jestem super, a można pokazać, hej, wpadła mi teraz piłka, dlatego, bo za każdym razem jak mi nie wpada, to próbuję jeszcze raz. I dla mnie bardzo ważne jest to, żeby rodzice spędzali czas z dzieciakami aktywnie, bez względu na to, w jakim są sportowej formie. Bo jeśli rodzic, który nawet nie jest w formie, pokaże, hej, okej, może nie jestem bardzo szczuplutki, ale popatrz się, ale próbuję, myślę, że to będzie dawało najlepszy przykład, a nie tylko mówienie, mówienie, mówienie. Działanie zawsze jest lepszym przykładem niż tylko mówienie, a jak umiemy połączyć jedno z drugim i to jest integralne, no to daje to najlepsze efekty.
I am extremely, extremely happy to be back in Wrocław. I had, if I count correctly, more than 10 camps in the past, and always the time was very joyful, very, very, very good energy from the kids. I evaluate the camps normally. It's how much energy I lose. So for example, if in some camp I feel very, very tired, then I know that I give away a lot of energy. And normally, as a rule in Wrocław, I can give a lot of energy, but I take a lot of energy from the kids. This is really, in my opinion, Basketball town. A lot of kids really, really passionate about basketball. The desire to learn, to try new things that I can bring to the camps really makes it a good experience, I think, not only for me but also for the players. And I think it's very important. The times are changing. The pedagogical aspect of all the nuances are changing. We're not anymore training in the old, I want to say, I'm from Lithuania, so from not Sovietic way where we are just drill, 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 standing, standing to the wall. Now we have a little bit more through different games, through different activities, have a learning process, creating the atmosphere, the learning situation where the kids can enjoy, be happy doing the basketball nuances, and it doesn't feel like work at that time. So this is a huge emphasis on my part in most of the camps that I do, and I really, really, really focus on this part. And when the kid feels that he received pleasure, received good emotions, doesn't matter win or lose the game or some kind of drill, but he feels active, if he or she feels that they are participated, this also brings them back again to the gym, makes them live a healthier life, and then kind of dive deeper into basketball nuances. So for this part, this psychological aspect, what kind of atmosphere is created is extremely, extremely important. And I'm very happy. It's always a great one here in Wrocław.